Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Wybrałeś?
To są dwa takie. A ta babcia co to jest?
Teraz muszę do kościoła. Jedzenie masz w lodówce.
Ja też, ale zajebiście mi łapało bawełnę.
No, dajcie mi telefon!
Dawaj, dawaj szybko.
Dalej, kurwa, Żydy jadą!
Kurwa.
Łódzki Żydem! Ja tej kurwy nienawidzę! Żydem, Żydem, łódzki Żydem! Ja tej kurwy nienawidzę! Żydem, Żydem, łódzki Żydem! Ja tej kurwy nienawidzę!
Gdzie ty łazisz? Krzywdę sobie zrobisz. Blizna zostanie.
Nie zostanie, babcia. Żydków trzeba gonić.
Zająłbyś się czymś.
Czym? Do kościoła mam chodzić?
Choćby za dziadka się pomodlić.
Kto był na tym zdjęciu?
Na jakim?
No wiesz.
Nikt nie był.
Jak to nikt?
Dawidku, jestem zmęczona. Pomódl się za dziadka.
Idziemy jutro na mecz?
Uważajcie na psy.
Jebiemy się płotem. Tyłu ich nie ma, to spokojnie.
O, siema.
Siemano.
Co tam?
Siema.
O, towarzystwo mamy, widzę. Młody? Co się gapisz, he? Wyskakuj z forsy, bo idę do ciebie, he?
Co to jest? Ej? Zobaczcie to! Zobaczcie to! Patrz to! Zostaw, zostaw. Zobaczcie to! Patrz to!
Ej, chłopaki, dobra, spokój, oddajcie mu to.
Dobra, weź się uspokój. Dobra, no weź.
Pierdolcie się, kurwa!
Dobra, ty pójdź.
Będziesz potem na torach?
Chodź, ministrancik, z powrotem.
Ej, no słyszysz nas?
Kurwa,
Dobra, przejdzie mu to.
Wieczorem będzie wiadomo.